Nasza stareńka Sara. Nasza sarenka, która sobie bardzo dobrze radzi, pomimo tego, że ma stwierdzony tutaj guz, który jest mięsakiem. Ale na razie sobie bardzo dobrze radzi, ma apetyt, chodzi sobie. Tak, Sarenka? W związku z powyższym, póki nasza Sara czuje się dobrze, to my się z tego bardzo cieszymy. Pozostałe chaciny <laughs> wspierają swoją przyjaciółkę staruszkę i podążają razem z nią, żeby nie było jej smutno. Tak, Saruniu? Tak. Sarunia sobie chodzi, drepta w swoim tempie, bo nikt jej przecież w życiu przyspieszać nie będzie tej naszej stareńkiej Sary. A nowotwór, no cóż, po prostu sobie jest i nasza Sara nic sobie z tego po prostu nie robi. Poszła sobie, bo już stwierdziła, że dość o niej opowieści.